Ja na Instagramie konto mam, tylko mam zero wpisów. Nie mam ani nigdy w życiu jeszcze nie wpisałem nic. Ale założyłem sobie konto, bo jak, yy, chciałem jakąś yy, śledzić zdjęcia jakiejś modelki. Już nawet nie pamiętam jej nazwiska, <laughs> ale generalnie to chodziło o to, żeby, żeby sobie zobaczyć te zdjęcia, to musiałem się gdzieś tam zalogować, no więc mam. Co jest zabawne, że mam ponad tysiąc tych followersów, a jeszcze nigdy niczego nie zamieściłem. Yy, I nie chce mi się. Po prostu. To znaczy ja nie wierzę w to, że, że to, jaką ja dzisiaj zjadłem kanapkę na śniadanie, może kogokolwiek zainteresować. A jeżeli to kogoś interesuje, to ja nie wiem, czy ja chcę uczestniczyć akurat w przekazywaniu tego typu treści. No.
A zdarza się panu zerkać na jakieś konta na Instagramie, konta na Facebooku, czytać, komentować?
Mam ikonkę w telefonie. Jak mi się pojawia tam znaczek, że, że coś jest, że jest jakaś dla mnie informacja, to na to wchodzę. Ja, ja nie jestem wrogiem. Mnie to po prostu nie bawi. Więc tak, czasami mi się zdarza, że widzę, co to jacyś moi koledzy zamieścili, czy Paweł Małaszyński, czy Olga Kalicka. Olga ma tam setki tysięcy tych followersów. Więc tak, czasami mi się zdarza, że coś takiego tam widzę, ale, ale, to, ale to nie jest tak, że ja stojąc w kolejce do apteki na przykład sprawdzam, co tam kto wrzucił na Instagrama. No, no, no nie, no mam ciekawsze rzeczy do, do roboty.